Witam, witam. Kolejny odcinek Polskiej Osy. Będziemy działać dalej. Mała przerwa była, ale to nic nie szkodzi. Słuchajcie, poprzednio Wam pokazywałem, jak tutaj, no można, śmiało powiem, trochę skopałem temat ze spawaniem. W sensie, jak z początku było w porządku, tak chciałem koniecznie samym spawaniem nadlać wszystkie ewentualne doły i tak dalej. Ale że to jest cienka blacha, no niestety ten trik mi się nie udał, no to zapłacę za to swoim uparstwem, <clears throat> bo wiecie, teoretycznie mógłbym to zespawać za pierwszym razem, jakieś mikrodziurki, no to dobra, podkładujemy, szpachlujemy i tyle w temacie. Ale mi zależało, żeby po prostu, żeby tutaj tej szpachli nie było. No bo jednak z tego, co jeden z Was napisał, po prostu tutaj idą takie naprężenia od wibracji silnika, bo on w zasadzie też nie ma jakichś szczególnej amortyzacji, więc ten błotnik po prostu, bo to w ten sposób to jest tył, po prostu pęka, nie? Dobra, jest zespawane i żeby to zrobić, to co Wam mówiłem, będziemy co? Cynować, kwiatku, wow! Słuchajcie, kupiłem sobie zestaw do cynowania. Widziałem na internetach, no bo wiadomo, na tym moja wiedza bazuje. Jak to działa? Jak to działa? Już Wam tłumaczę. Mamy podkład. Podkład, który powiedzmy zabiela dany element. Jego nakłada się pędzelkiem na cały ten wyczyszczony oczywiście obszar <clears throat> do gołej stali, do czystej stali. Smaruje się podkładem, pędzelkiem i później idzie w ruch palnik. Palnik po to, żeby wypalić wszystkie takie organiczne czy tam inną tą mieszankę i żeby została po prostu ta cyna z ołowiem, która po prostu zabieli, przygotuje nam blachę tak, żeby po prostu już sama cyna, no to też jest ta cyna z ołowiem, żeby to po prostu nam przyległo, żeby się po prostu przykleiło. Więc to nakładamy pędzelkiem <clears throat> i przy podgrzewaniu biorę bawełnianą czystą szmatkę i po prostu szybkim ruchem ściągam nadmiar tego wypalonego takiego brudu. Wiecie co, możecie sobie tam zobaczyć cynowanie na YouTubie, gdzieś tam pokazują z tego Apkaru, tam gdzie te polskie Porsche odbudowali, więc fajnie to wszystko jest wytłumaczone, czy tam jakieś inne kanały. No i co? I tu mamy jakiś preparat nabłyszczający, a to jest po prostu, aha, tłuszcz roślinny, czyli masło kurwa dali. Czyli mogłem wziąć masło zwykłe, bo tam z rzekomo woskiem, jakimś olejem. Tutaj mamy jakąś szpatułkę, którą właśnie trzeba zaimpregnować niejako.
I potem podgrzewając tą laskę, oczywiście cały czas operując palnikiem, przyłożyć i powiedzmy delikatnie rozprowadzić. Cały czas sobie podgrzewając delikatnie tą cyną, po prostu nie osiągnąć tej za dużej temperatury, żeby ona nie była super płynna, nie? I wtedy tą szpatułką hops, tak jak kurde, jak szpachlę wyprowadzać. No i na sam koniec, jak już to ostygnie, można śmiało, no są do tego specjalne takie tarniki do cyny, bo ona jest taka, wiecie, nawet pod paznokciem można delikatnie ją tam wgnieść, bo jest, no bo to jest miękki stop. Takie tarniki, które po prostu nie zapychają, ale zwykłymi też da radę, plus tam ewentualnie no wszystkimi innymi narzędziami, które mogą zebrać ten materiał i wyprowadzić, jakimiś papierami ściernymi i tak dalej. Tu już widzę jedną laskę ma taką zagiętą. Bardzo ogólnie to wszystko fajnie zapakowane, natomiast zrobimy taką próbę, bo słyszałem, że jak jest dobry skład i ją sobie zegnę, to nie powinna popękać. No to chyba tyle wystarczy, nie? Zero pęknięć, czyli bardzo dobra, bardzo dobra cyna. To z jakiegoś autolandu, nie wiem, nie znam się. Taki fajny zestawik był. No co prawda ponad dwie paki to kosztowało, ale kurwa zgiąłem, teraz nie mogę rozgiąć. No ale dobra, <clears throat> więc kilogram tej cyny, więc przyda się na resztę karoserii. Dobra, koniec pitolenia, bo tu zagadałem. Co, czas działać, nie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wish me luck, jak zwykle, nie? No i dobra, mamy temat oczyszczony z jednej i z drugiej strony. Pastę sobie już tym patyczkiem śmiesznym wymieszałem, bo z wierzchu się te organiczne związki, bo tutaj jest napisane, żeby to mi się nie wyjebało. Więc to sobie fajnie wymieszałem. No i co? I nabieramy, czekajcie, może tu zrobię tak. To jedną ręką to mówię, że można sobie w dupę wsadzić. Jak jeszcze, no jeszcze lewą ręką będę to robił świetnie. Troszkę pasty, o. Trzeba oszczędnie, kurwa, nie? I co? No i... Aha, ty mam tu podgrzać? Nie, nie, no gdzie? No i na razie, o. To jest nasze spoiwo. Na razie oszczędnie, potem jak będzie trzeba, to dowalimy towaru, nie? Na razie trzeba to rozsmarować. Pędzelek bardzo fajny. Kurwa, reklamę jakąś, powinienem za reklamę coś dostać. Jeżeli ogląda pan Andrzej Pleskot, proszę się zgłosić w komentarzu, ewentualnie przez Facebooka. Osobiście panu podziękuję. Znaczy już podziękowałem, bo fajne. Naprawdę, jak na pierwszy raz w ogóle, jeszcze w ogóle tym nie robiłem, ale jestem bardzo miło zaskoczony, jeżeli chodzi o samo to zapakowanie tego wszystkiego. Hops. Szmatkę bawełnianą już sobie przygotowałem.
O, czekajcie, bo ja tak nie, ja patrzę w ogóle na to, co robię, a nie na telefon. Troszkę sztywny ten pędzelek, ale nie, bardzo fajny. Wiecie, szkoda marnować towaru, nie? W ogóle powinienem sobie to jakoś przymocować tym. No teraz widać, gdzie jest jakieś te ubytki, nie? Znaczy widać, jeszcze nie widać. No i dobra, i pędzelek sobie hops, odkładamy ten majdan cały. Pasta wek, korek wek. Aha, później będziemy woskować. Czyli tak, szmaticzku. <clears throat> Raz. Palniczku. Kurwa, jedną ręką, no nie wiem. Dobra, nie, wyłączę, bo mówię, coś sobie zrobię, a ja tu nie spierdolę na tym wózku, nie? No i teraz to tak wygląda. Czyli ta pasta, powiedzmy, się tak zabieliła, takie sreberko wyszło. No i przetarłem szmatką, bo zaczął się wypalać taki ten organiczny, ten jakby to, co po prostu pozwala uzyskać taką konsystencję. I właśnie nie wiem, jak to zrobić, bo tu już trochę, no tak jakbym przegrzał, ale ty patrz, przeszło. Już jednak dziura była. Nie wiem, czy od razu z drugiej strony jakoś to nie zrobić, bo jeżeli później będę grzał z tej strony, to może mi się... Kurwa, bo to powinno się z jednej strony robić. Jak teraz z tej strony będę grzał od spodu. Czekajcie, muszę się zastanowić. No ale w każdym razie, teraz mam już przygotowane, więc biorę laskę i przygrzewam i po prostu sobie formuję. Jeszcze sobie tylko nasmaruję tego szpatułkę i będzie git. No i pyk, jest. Mamy to. Troszkę tutaj pokapało, wiadomo, jak za długo palnikiem przywalisz. Naprawdę trzeba tym palnikiem umiejętnie, powiedzmy, regulować. Mogłem tu troszkę z tej strony dać, ale więcej tego podkładu, bo tam gdzie nie ma podkładu, po prostu nie będzie się trzymało, ale to jest tylko tutaj kawałeczek. Tak, jest wyrównane, znaczy wiecie, na równo położone z taką góreczką. No i został mi jeszcze ten spód, ale nie wiem, kuźwa, czy mi się to nie rozpierdoli. Chociaż teraz jak jest taka grubsza warstwa, to tylko troszeczkę tutaj właśnie przy dole, nie? Chociaż to i tak tutaj wiecie od spodu, ale chciałbym to zrobić jak należy. A ile tej cyny poszło? No tu mamy dla porównania kurwa, no z 2-3 centymetry. Szpatułka super, fajnie ją całą wysmarowałem. Więc trzeba też uważać, żeby jej nie przykopcić, ale fajnie ten <clears throat> masełko posmarowane, czy tam sos do kebaba. A propos kebabów, robimy drugą stronę. No. <clears throat> No i mamy to. Jest odbudowane. Troszkę to światło mi tu przeszkadza, ale udało się w miarę to fajnie wyprowadzić, że tu nawet widać takie jaśniejsze te miejsca po tej cynie, gdzie zostały. Więc luks.
No i co? I spróbujemy jeszcze tą osłonę łańcucha. Aha, i pilnikiem to wszystko robiłem, słuchajcie. Z tym, że pilnik oczywiście się troszkę zapychał. Jeszcze trochę cyny tam skapnęło, co za dużo przygrzałem. Bardzo trzeba delikatnie z tym palnikiem operować. No jeszcze trochę mi zostało żeby mieć takiej wprawy, ale przynajmniej najważniejsze, że jest gładkie, tu żadnego tego dołu nie ma. No ze 3 razy poprawiałem, tak? Bo to wiadomo, pierwsze koty za płoty i pilnik trochę się zapychał, dlatego te tarniki są takie, powiedzmy, dosyć ważne, które ułatwiają na pewno robotę, ale szczotka mosiężna i sobie po prostu, wiecie, to wszystko wyczyściłem. Tam po kilku razach on się po prostu przypychał, a ostatecznie no tyle co wkurwia, tak, że muszę co chwilę go czyścić. Teraz będę mógł się zająć tymi wgnieceniami, gdzie po prostu było podważane, żeby ten dzyngel cały nie latał, to okienko. I jeszcze tutaj delikatnie wypełnimy, żeby po prostu nie było widać, nie? Bo to ona idzie w ten sposób i po prostu tu przy dole będzie widać tą osłonę, więc tutaj też sobie to wypełnimy. No tutaj powinno być dużo, dużo łatwiej, bo jednak jest na prosto powierzchnia, a tam <clears throat> na tym błotniczku, no to jednak ten skos, ta cyna ciężko wyczuć, żeby za mocno się nie roztopiła, nie? Dobra, osłona też tam pocynowana <clears throat> i słuchajcie, no został ostatni element z tych, powiedzmy, nadwoziowych czarnych do wyczyszczenia i zapodkładowania. No tutaj chyba raczej nawet nie będziemy cynować, bo może to się skończyć wybuchem, chociaż tu benzyny nie ma, ale jakieś opary są na pewno. Trzeba będzie coś pomyśleć, jak to malować, w sensie kwestia... Nie, po prostu zdejmę to, odkręcę i żeby tu nic się nie uszkodziło. Czekajcie, bo jak to jest zrobione? W ten sposób. Więc powiedzmy, że sobie zakręcimy i zakręcone będziemy malować. I to będzie dobry plan. Tu nic nie będziemy ruszać. Tutaj nic, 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 niech będzie. Tylko ewentualnie włókniną może przetrę tą korozyjkę. Tutaj też nawet tego nie będę malował. Tak jak jest, zostawiamy. Dobra. No to co, czyścimy, nie? Słuchajcie, odnośnie tego czyszczenia mojego śmiesznego, Wiadomo, można to dać do piaskowania, ale ja robię to tak. DeWalt plus takie rude włosy Afrykańczyka. I to po prostu idzie jak burza, jak burza. Czekajcie, bo to jestem praworęczny. Czekajcie, będę trzymał w lewej łapie. Hops. Dla tych, co nie widzieli, nie? Powiedzmy, no to jest akurat i tak akrylowa farba, więc ona jest taka dosyć sucha, ale obroty na full. No i widać, że pod, czekajcie, poświecę tym, o, że pod tą czarną farbą kryje się najzwyklej w świecie korozja, więc moment, widzicie, no ten kawałeczek, patrzyłem akurat jeszcze w telefon, więc tak to u mnie wygląda, więc dla mnie, nie wiem, jakoś mnie to troszkę satysfakcjonuje, mimo że jest to brudna robota, ale lubię sobie odkrywać zawsze to jakieś ciekawe szczegółki po prostu się wyłaniają, nie? Słuchajcie, kończąc odcinek, mamy już wyczyszczony zbiornik od spodu, to zostało mi do dokończenia, tak samo z tamtej strony przy odstojniku. Sam w sobie jest bardzo też w dobrym stanie. Gdzieś tu takie większe takie wżerki, ale tak poza tym jest w porządku. Tutaj są takie wypukłe, ale to wiecie co, ja chyba już nawet nie będę tego stukał. Nie będę tego młotkował, zostawiam tak jak jest. Chociaż wiecie, no tutaj można by było tak delikatnie, tak puknąć. Chociaż, a zobaczymy, chociaż zobaczymy, żeby to, wiecie, bo <clears throat> mimo wszystko tu się otwiera i ta powierzchnia jak będzie czarna, no to ale też, żeby w sumie, żeby za dobrze nie wyglądało może, co? Nie wiem. Zastanowimy się tak czy siak, jeszcze końcówka, muszę poodkręcać wszystkie kraniki i tak dalej. I będziemy mogli już przygotować do podkładowania ostatecznego, jeżeli chodzi o podwozie. Dobra, to by było na tyle na razie. No i znowu mówię cześć, a tu akurat kurier jeszcze podjechał i mam silent bloki do zawieszenia. Są już na wymiar te 35, więc jestem zadowolony. Nawet bardzo, bo nie muszę nic toczyć do żadnych tokarzy i tak dalej, więc fajnie. Mamy do przedniego zawieszenia. No i słuchajcie, ze zbiornika odkręcam sobie kranik, ten odstojnik, czy tam jakoś inaczej jeszcze się to nazywa. No i co? Mamy kranik, jak to kranik.
Gwint w porządku, tutaj ta końcówka ewentualnie do jakiegoś takiego, wiecie, pastą, żeby pastą tu wyrównać, tak mi się wydaje, najlepiej by było do zaworów. No i co, jest odstojnik, czy tak, to idzie w ten sposób, z tym, że pod tym idzie taka cienka uszczelka i ona nie jest, myślałem, że ona jest jakaś miedziana, ale ona jest jakiś, wiecie, chuj wie, czy to, ale paluchy mam ja. Nie wiem, czy to nie jest jakiś azbest. W każdym razie ta wyżej to idzie, która już bezpośrednio dotyka zbiornika, no to już jest miedziana, to nie będzie raczej z nią problemu. No chyba, że tą też zastąpię miedzianą. Muszę się skonsultować. Tylko mam problem z odkręceniem tego, bo nie chcę uszkodzić. Tutaj już delikatnie widać zajechałem, ale to i tak będę wszystko ładnie robił, żeby było luks, bez żadnych takich właśnie zadziorów. No nie wiem, delikatnie podgrzałem, ale nie wiem, czy to jest lewy, czy prawy gwint. Nie chcę tego zniszczyć, a wimadło też nie chcę za mocno chwycić, nie?